Witam serdecznie dnia kolejnego. Właśnie kury puściłem, psy zamknięte, perełka tutaj lata, oczywiście w kurniku, no bo gdzieś by inaczej. A teraz zobaczymy, co tu w kurniku się dzieje. Tu wszystko dobrze, woda nie zamarza, musi być na plusie. Ta łobuziara tu siedzi. Halo, kurka, żyjesz? Żyję. Ale na nią trzeba uważać, ona to tak lubi dziobnąć fest, że to strach kamerę tam bliżej wsadzić, bo mi wybije obiektyw. Jajeczko jakieś już jest. Z rana, no to dobrze, dzisiaj trzeba będzie wyparzyć im te poidła, bo już trochę tu stoją, ostatnio ich nie używałem, no bo zamarzała w nich woda. W tych wąskich kanalikach to szybko potrafi zamarznąć. Nie perła? Perełka. Jo, teraz ty bez tej kamizelki to tu szalejesz. W kurniku jest minimalny plus. No to nie jest źle. Ja zalałem inkubator wodą. Miałem taki chytry plan, żeby go wsadzić do zmywarki i wyparzyć, ale nie wlazł, no. Parę centymetrów mi brakło. A który tak krzyczy? Chyba kogutek, co? Kogutek to ładnie pieje. O, śnieg puści, to trzeba będzie tu ogarnąć. Na tą koparkę czekam. Tak jest, kogutek. Na koparkę czekam, może kiedyś się doczekam. Dobra, trzeba lecieć ogarnąć kurczakom, bo tam to już makabra się robi. Dzisiaj pokombinujemy z sianem. Pomału robi się ciepło. Niedługo znowu trzeba będzie go wyczyścić, umyć szybę. Ale dzisiaj nie o tym. Patrzcie, co tam u kurczaków się wyprawia. Makabra, jedna noc im wystarczyła tak tu urządzić. Zaraz to ogarniam. Wyłożę jakąś folią, żeby nie przeciekało na karton i damy siana. A potem może uda mi się zorganizować taki suchy żółty piasek, to też im trochę dosypię. Będą miały co sobie dziubać. Dobra, działamy, bo nie mogę na to patrzeć, jak one po tym łażą. Trochę siana tutaj mam. Nie jest ono jakoś super drobne, no ale też nie jest takie złe. Zobaczymy, czy to zda egzamin. Nabiorę wiaderko i popróbujemy. Najważniejsze, że jest suchutkie, bo tutaj o, pod dachem luks. Nie perła? Perła. Perła myszy łap. Bo tu czasem coś chrobocze. Wiaderko pełne, można iść. Zobaczymy, czy wystarczy. Kurom rzucę garstkę, może sobie coś tam powydziobują. A może i nie. Zainteresowanie jest spore.
No, opuszczamy lokal. Czas na porządki generalne. Nie może tak być. O, ten się już wyrywa. Dobra, wyłożyłem dno kartonu folią, żeby nie przemakało przez te siano, które mam tu wyłożyć. Ale tak myślę, że podkleję po bokach taśmą klejącą, żeby ta szarańcza czasem tam, który nie wszedł pod, pod spód, bo pewnie by potem miał ciężko wyjść, albo też żeby nie odwijały. Dobra, jako tako się przylepiło. Teraz trochę sianka. Teraz podkręcimy lampę, ale przeniosę ją trochę już wyżej, bo jednak te siano trochę podniosło wysokość. Nie chcę, żeby ta lampa była aż tak blisko. Zaraz podstawię tam termometr i zobaczymy, do ilu teraz nagrzewa. Dobra, mam termometr w chałupie dwadzieścia jeden i osiem. Zobaczymy, do ilu tutaj naciągnie. A w międzyczasie idę im wymyję poidło i karmidło. Poidło już wymyte i wstawione. Pisklaki sobie popijają. Ale powiem wam, że te siano, nawet fajna sprawa. One wszystkie tu chodzą, dziubią, tam zawsze jakieś coś sobie znajdą. Temperatura naciąga, na razie dwadzieścia pięć stopni ponad pokazuje. Zobaczymy, na ilu się zatrzyma, bo cały czas idzie do góry. Pomału, bo pomału, ale idzie. Póki co ten system wydaje się dobry. Zobaczymy za godzinę czy za dwie. Dobra, czas na, na co? Na karmidło. A termometr trzydzieści dwa stopnie pokazuje. Położę go z boku, czyli elegancko. Te starsze już wyczuwają, że jajko idzie. Dziś im dam w dwóch pojemniczkach, żeby trochę większa dostępność była. Ale jak widać, rzucają się wszystkie. O, już prawie wszystkie się zmądrzyły, że przyszło. No jak jest jajko, to jest duże poruszenie. Do wody nawet wrzuciły kawałek. Każdy kawałek weźmie, ucieka, reszta go gania, żeby mu wydziobać z dzioba. No, to to im smakuje.
Dosłownie dwie minuty i pojemniki puste. Ja jeszcze dzisiaj im pewnie dołożę. Na dniach mi też przyjdzie pszenica i kukurydza zmielone na drobno, też im będę dodawał do tej paszy zerówki, niech mają trochę urozmaicenia. Co do tych jajek, co zostały w inkubatorze, tam zostały cztery sztuki, z których nic się nie wykluło, to trzy były praktycznie czyste. W jednym już taki w miarę rozwinięty kurczak był, ale jeszcze nie na takim ostatnim etapie, czyli te jajka gdzieś tam po drodze, po drodze zamarły. Jak ja miałem wątpliwości, jak prześwietlałem jakieś jajko, to go zostawiałem, dawałem tam mu szansę, bo wiadomo, pierwsza inkubacja, to jeszcze człowiek nie ma aż takiej pewności. No, czyli bałem się, że tam w ostatnim etapie już na kluciu one pozamierały, ale na szczęście nie. Gdzieś tam wcześniej. Tak się zdarza, zawsze jakieś tam jajko odpadnie. A jaka temperatura w kurniku? Dwa stopnie, woda nie zamarza. Tyle dobrze. Kury nawet dzisiaj chętnie wychodzą na dwór. Nie ma aż takiego mrozu. A tu o, perełka. Perełka, tam kura jajko znosi. Jej nie przeszkadzaj. Czasem jej nie strasz. Perła. A po pięciu minutach to nawet śladu nie ma, że tu jakieś jajko było. Rosną, rosną, jedzą coraz więcej. No i te cztery większe też do nich doszły. Trzeba będzie więcej jajek im gotować. A co do siana tutaj w odchowalniku, to jestem pozytywnie zaskoczony. Już parę godzin mają tutaj siano, a nie te papierowe ręczniki. No i jest o niebo lepiej. Porządek jest dużo większy. Te ich odchody gdzieś tam wpadają niżej pod tą pierwszą warstwę. One sobie tutaj dziobią, dłubią. Uczą się od tych starszych grzebać yy, nogami i tam wydziobywać. Pomału się przyzwyczajają do szukania pożywienia. Bardzo dobrze uczcie się, żeby z natury pozyskiwać, a nie tylko paszę wygodnie. I kolejny plus jest taki, że na pewno jest bardziej sucho. Bardziej sucho mają w nogi, bo tak jak nasiąkł już ten ręcznik papierowy, chodziły po mokrym, jak je czasem przekładałem, to już czuć było, że mają wilgotne te nogi. A tutaj siano jednak lepiej pochłania, gdzieś to na dół spłynie i myślę, że komfort mają większy. I jak widać, mają zajęcie, sobie grzebią, nie nudzi im się aż tak. I oczywiście też grzędę im tu zamontowałem, tą z drugiego kartonu, i te starsze nawet czasami korzystają.
Tylko z chałupy wyjdę, już wszystkie do mnie lecą. No dobra, to jak tak lecicie, to wam dam coś dobrego. Bardzo to lubią. Żarcie dla psów, takich małych tych mniejszych, bo łobuzom daję w tych dużych, takich kilowych. No te są mniejsze, niby tam dla szczeniaków, niby skład lepsi. Ale patrzcie, co tu się wyprawia, jak im to rzucę. Bardzo to lubią. I powiem wam szczerze, tam za często im to nie daję, ale tak zauważam, że dzień po tym, jak im to dam, to zawsze tam z dwa, trzy jajka są więcej. Jakoś te białko odzwierzęce im służy. O, biały kogutek, tamtego pogonił. O proszę, ktoś mi pisał w komentarzu, że kury po słoneczniku robią się agresywniejsze. I patrzcie, tu następna bójka się zaczyna. Co tu się wyprawia? A tak naprawdę to te młode koguciki dojrzewają teraz, bo ja je bardzo młode kupiłem, że nawet nie było wiadomo, czy to koguty, czy kury. A teraz dojrzewają i proszę. Zawsze psy mnie wołają, łobuzy. Jak jest bójka, to się drą. O, właśnie w ten sposób. Nie tak, że szczekają, tylko takie szczekanie z piszczeniem. Pewnie chętnie by się do tej bójki dołączyły, znając życie. Ale obawiam się, że te koguty miałyby marne szanse. Ale że biały tutaj kogoś pogonił, on raczej taki bardzo spokojny. Ten duży go kiedyś pogonił, ale już dał sobie spokój. Teraz go toleruję bez problemu. I muszę przyznać, że duży to dobry kogut. W ogóle tych małych nie gania. A jak się wkurzy, się za długo biją te małe, to przyleci, je normalnie stanie między nimi, je rozdzieli i pójdzie sobie dalej. Dobry kogut i zalężenie dobre. Ale dobra, nie chwalę, nie chwalę, bo jak ja coś chwalę, to zaraz pada odpukać gdzieś w niemalowane. Nie wiem, czy w szybę można od samochodu. No w sumie niemalowane. Już tam prawie nic nie zostało, wybiorą do ostatniego ździebełka. A ja się z wami żegnam. Tak na podsumowanie muszę stwierdzić, że te siano to dobra opcja. Dzisiaj wieczorem będę w mieście, może jakiś piasek suchy uda mi się zorganizować, trochę im dosypię, bo dużo osób mi radzi, że pisklakom dobrze trochę tam nasypać, żeby miały gdzie grzebać. Może tam sobie czasem też coś dłubną, jak kura też małe kamyki zjada. Ponoć to jakoś tam w trawieniu pomaga. I na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że się widzimy jutro. O ile dam rady coś nagrać, bo roboty dużo. Ale postaram się. Do zobaczenia, cześć.